Panie starosto, pani burmistrz, panie burmistrzu, szanowni państwo reprezentujący różne instytucje, urzędy, mieszkańcy Pułtuska przybyli na dzisiejszą uroczystość. Panie i panowie policjanci, pracownicy cywilni policji, emeryci policyjni. Serdecznie dziękuję Państwu za przybycie na dzisiejszą uroczystość. Korzystając z okazji, chciałbym bardzo serdecznie Państwu podziękować za liczne życzenia i gratulacje, jakie otrzymywałem od Państwa w związku z powierzeniem mi obowiązków na stanowisku pierwszego zastępcy komendanta w Pułtusku. Proszę Państwa, wśród nas jest obecny dzisiaj na sali mój pierwszy komendant, pan inspektor Jerzy Gajkowski. Powitajmy pana komendanta brawami. Dziękuję bardzo, panie komendancie, że pan przybył na dzisiejszą uroczystość. Mogę powiedzieć, tak naprawdę wszystko zaczęło się, moja kariera policyjna zaczęła się od pana komendanta, bo pan komendant mnie przyjął do pracy szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. I tak mogę powiedzieć, to dzięki panu komendantowi awansowałem na stanowisko naczelnika Wydziału Prewencji. Zostałem zatwierdzony pierwszego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Szanowni Państwo, wśród nas jest również obecny mój ostatni komendant, pan inspektor Zbigniew Matusiak. Również poproszę o brawa dla pana komendanta. Serdecznie witam pana komendanta. Szanowni Państwo, gdyby nie pan komendant, to na pewno nie stałbym w tym miejscu. Nie ukrywam, że byłem wyborem pana komendanta na to stanowisko pierwszego zastępcy. To pan komendant wysunął moją kandydaturę i ta moja kandydatura została zatwierdzona w Komendzie Wojewódzkiej Policji w Radomiu. Dziękuję panu za wszystko. Nie chcę w tej chwili się rozdrabniać, wymieniać, ale naprawdę bardzo dużo panu zawdzięczam i dziękuję bardzo za to, że przez tyle lat miałem przyjemność pełnić służbę w jednostce, którą pan rządził. Nie ukrywam, że dużo się od pana nauczyłem i za to panu jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję za te osiemdziesiąt trzy dni, bo tyle wytrwałem na tym stanowisku. Policjantkom, policjantom i pracownikom cywilnym Komendy Powiatowej Policji w Pułtusku. Szanowni Państwo, mogę powiedzieć, że pokazaliście klasę i profesjonalizm. No jak widać, ja nie zdałem egzaminu, bo, bo odchodzę z stanowiska. Państwo w większości, zdecydowanej większości zachowaliście swoje stanowiska. I jeszcze raz Wam za to serdecznie dziękuję, za tą współpracę. Natomiast w sposób szczególny chciałbym podziękować Państwu za to, co się wydarzyło dziesiątego czerwca tego roku. Otóż w tym dniu pan komendant Matusiak zorganizował spotkanie na świetlicy.
Z całym stanem osobowym jednostki. W trakcie, w trakcie tego spotkania pan komendant no, przedstawił mnie jako tego, który od dziewiątego czerwca pełni obowiązki pierwszego zastępcy komendanta w komendzie. Nie spodziewałem się państwa takiej reakcji. Dostałem od państwa bardzo burzliwe oklaski, które tak naprawdę były dla mnie, miały dla mnie ogromne znaczenie. Były dla mnie symboliczne, bo tak naprawdę wtedy zrozumiałem, że, że mam akceptację państwa, czyli mam akceptację załogi, a to jest najważniejsze, proszę państwa. Bo można być komendantem na papierze, ale jeżeli się ma poparcie załogi, to jest się komendantem z prawdziwego zdarzenia. I za to państwu bardzo serdecznie dziękuję. Ten piękny gest będę pamiętał do końca życia. Dziękuję bardzo za ten gest. Szanowni Państwo, jestem policjantem. Podlegam regulaminom. W naszej instytucji obowiązuje zasada hierarchicznego podporządkowania i dyscypliny służbowej. Ja szanuję rozkazy, decyzje przełożonych. Wykonuję rozkazy. Co do tego nie ma żadnej wątpliwości, proszę Państwa. Chcę to wyraźnie z tego miejsca podkreślić. Nie mam żadnych zastrzeżeń. Pan komendant wojewódzki policji mógł, miał takie prawo odwołać mnie w każdym czasie, o każdej porze dnia i nocy. Co do tego nie ma żadnych wątpliwości, proszę Państwa. Nie ukrywam, że wraz z przyjściem nowego komendanta spodziewałem się dwóch rozwiązań. Mianowicie przyjdzie nowy komendant, ma nową koncepcję, nowe spojrzenie na pewne sprawy, nową wizję i tą wizję będzie komendant chciał zrealizować. Nie pracuję w tej instytucji rok, pięć czy dziesięć lat. Pracuję w tej instytucji dwadzieścia pięć i pół roku. Więc byłem świadomy tego, że, że wraz z przyjściem nowego komendanta do Pułtuska
Latem.
moja, moja kariera na stanowisku pierwszego zastępcy może być krótka.
Są dwadzieścia pięć, cztery. Z rąk służył.
No ale patrząc z drugiej strony też miałem taką cichą nadzieję, że może, może pan komendant da mi szansę popracować na tym stanowisku.
To pokończył szkołę, zanim, zanim się zwolnił i
Tak powiem nieskromnie, tym bardziej, że się określiłem od razu na wejście panu komendantowi, żeby miał przynajmniej z mojej strony jasny, oczywisty przekaz, więc powiedziałem, że Lewandowski tak naprawdę to zamierza popracować do początku dwa tysiące siedemnastego roku i zamierza odejść.
Na emeryturę. Powiedziałem też jedno słowo, może nieładnie się wyraziłem, ale prawdziwe słowo, że Lewandowski tak naprawdę na to stanowisko pierwszego zastępcy się nie pchał, nie zabiegał. Był wyborem, był wyborem przełożonego, mojego przełożonego, pana komendanta. I ja ten wybór zaakceptowałem, przyjąłem, oczywiście jako wielkie wyróżnienie. Rozmawiając w kontekście pewnego wydarzenia, też powiedziałem wprost, że ja mogę w każdej chwili do prewencji wrócić. Powiem tak, pierwszego lipca jeszcze nie przykleiłem się do tego nowego stanowiska i, i prewencja, w której służyłem, można powiedzieć, całe swoje życie służbowe, swoje życie, była mi tak bliska, że byłem gotowy w każdej chwili wrócić. No, pan komendant zadecydował tak, nie inaczej. Ja szanuję, szanuję, tak jak powiedziałem, decyzje przełożonych. I z tym nie dyskutuję. Z tym nie dyskutuję. Szanowni Państwo, natomiast jest jeszcze tak zwany wymiar, wymiar ludzki. Wymiar ludzki każdego awansu. Oczywiście ja nie ukrywam w tej chwili, że stojąc przed Państwem jestem bardzo zadowolony z tego tytułu, że zostałem odwołany ze stanowiska. No to by było wręcz kuriozalne, gdybym tak powiedział. No, nie ukrywam tego, że jako zwykły człowiek, obywatel tego miasta, jest mi po prostu też troszeczkę przykro. W pewnym sensie też jestem rozczarowany, może zawiedziony. Może pewne słowa są za mocno powiedziane, no ale też mi towarzyszą takie zwykłe ludzkie, ludzkie uczucia. Proszę Państwa, no co tu dużo ukrywać. Ja w tej chwili występuję przed Państwem jako ten w pewnym sensie negatywny bohater dzisiejszej uroczystości. Bo tak jak już powiedziałem, parę ładnych lat pracuję w tej jednostce i ja sobie osobiście nie przypominam, nie przypominam, żeby ktoś ze stanowiska kierowniczego był odwołany. No chyba że moja pamięć jest krótka, ale nie przypominam sobie, powiem szczerze, takiej sytuacji. A parę lat pracuję. No i z tego powodu też mi troszeczkę tak w wymiarze ludzkim jest przykro. Nie ukrywam też tego, że, że tak jak już powiedziałem, liczyłem się z tym, że będę odwołany, bo taka możliwość oczywiście wchodziła w grę, do tego nie mam żadnych wątpliwości. Niemniej jednak liczyłem, że, że to odwołanie nastąpi zdecydowanie szybciej. Bo też nie ukrywam, że troszeczkę już się do tego stanowiska przyzwyczaiłem, zwyczajnie po ludzku. No i to, co powiem w tej chwili, jest dla mnie też bardzo smutne, przykre, ale to jest moje doświadczenie. Szanowni Państwo, ja tu dziękuję za, za miłe słowa ze strony pana komendanta. Dziękuję, że pan komendant widzi mnie na stanowisku naczelnika prewencji. Natomiast też, szanowni Państwo, nie ukrywam, że, że kieruję się w życiu pewnymi zasadami.
Mam, mogę też tak powiedzieć, w pewnym sensie swój honor, swoją godność i sprawy poszły zbyt daleko już i, i ja drugi raz nie będę wchodził do tej samej rzeki. To jest takie moje zdanie w wymiarze ludzkim. Mam, tak jak powiedziałem, swoje lata służby i nie ukrywam, że, że mój czas w policji się kończy. Mimo tego, że dziękuję za te słowa ze strony pana komendanta, miłe słowa. Ale tak to jest w wymiarze, w wymiarze też ludzkim, że, że po prostu też nie widzę, nie widzę możliwości zaistnienia. Nie będę widział możliwości po tych trzech miesiącach odnalezienia się w nowej roli, w pewnym sensie, bo, proszę Państwa, czas leci tak szybko, że przez te trzy lata, przepraszam, trzy miesiące, to też się dużo zmieniło i w samej prewencji, i, i tak to już w życiu jest.
Pozwa mówię, następny w kolejce.
Tak to w życiu jest. Dlatego jeszcze raz, bo, bo przypuszczam, że nie będzie takiej już okazji, możliwości się spotkać w takim gronie drugi raz.
Wyjaśniamy mu ostro.
No serdecznie Państwu chcę podziękować za tą wieloletnią współpracę. Wiadomo, z niektórymi z Państwem współpracowałem więcej, dłużej. Natomiast dziękuję za tą współpracę. I tak jak powiedziałem, czuję, czuję to wewnętrznie, że, że mój czas w policji się kończy. Jeszcze raz naprawdę bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Przepraszam Państwa jednocześnie, że mówię troszeczkę chaotycznie, bo mi się troszeczkę głos łamie, bo, bo to jest jednak pewne przeżycie, proszę Państwa. No, w mundurze powiem tak, od dziewiętnastego roku życia. Najpierw przeszłość wojskowa, krótka, później policyjna. trzydzieści lat za chwilę będzie, a tak dokładnie, dokładnie trzydzieści lat z punktu widzenia wysługi emerytalnej. A tak w ogóle dzisiaj mamy pierwszego września. Tak dla ciekawości sobie w tej chwili przypomniałem, stojąc przed Państwem, że za czterdzieści osiem godzin to będzie trzydzieści lat, jak przekroczyłem bramy szkoły wojskowej i to była mój, mój początek przygody. Jeszcze raz Państwu bardzo serdecznie dziękuję za to, że, że przyszliście tutaj, że jesteście obecni ze mną. Miło mi widzieć osoby, z którymi pracuję na co dzień. Ja przepraszam, że wszystkich Państwa nie wymieniłem z imienia, nazwiska, bo zwyczajnie mówiąc tak, obawiałem się, że kogoś pominę, a po drugie obawiałem się, że może już ten, nie ten wzrok, to się przyznaję, że już mam coraz słabszy wzrok, że na odległość mogę nawet pomy-, pomy-, pomylić twarze. Jeszcze raz dziękuję, dziękuję Państwu.